Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kwalifikacjach w rosyjskim Niżnym Tagile H S sto trzydzieści cztery, lecz niestety w grze nie ma tej skoczni, musiałem wybrać tutaj Park City. Myślę, że to będzie taka fajna skocznia. Miałem jeszcze do wyboru Val di Fiemme, ale wiadomo, że potem Val di Fiemme będzie w Predazzo we Włoszech, więc akurat realnie to nawet dzisiaj jest, bo nagrywam to jedenastego stycznia, <laughs> a ten konkurs był chyba siódmego, znaczy kwalifikacje były szóstego, szóstego grudnia, czyli w Mikołajki były. Gdzie? W Niżnym Tagile w Rosji. Więc już tro-, trochę dawno, trosz-, troszeczkę dawno. No i na liście startowej tych dzisiejszych kwalifikacji piątkowych jest sześćdziesięciu czterech zawodników. Będzie kończyć Johan André Forfang, rozpocznie nam Dawid Kubacki, więc trochę tutaj ryzykuję. Trzeci skacze Stefan Kraft, szesnasta belka, wiatr boczny jeden metr na sekundę. Szkoda, że boczny, ale lecimy. Trochę trenowałem. To są tylko kwalifikacje i bardzo ładnie rozpoczyna je Dawid Kubacki. Tylko cztery metry bliżej od rekordu skoczni, sto dwadzieścia siedem i pół, a teraz Noriaki Kasai. Popatrzmy na niezwykle utalentowanego Japończyka. Nie wiem, neta wyłączyłem, a coś, coś mi laguje, coś, coś jest nie halo. Stefan Kraft. A serio mi laguje strasznie. Stefan Kraft w dół poszedł. Jeszcze z upadkiem. Nie zobaczymy go na pewno. Na pewno, a Dawid Kubacki wciąż na prowadzeniu. Czekajcie, muszę to sprawdzić, bo w ogóle F P S opadają. Nie wiem, neta wyłączyłem. Halo, halo, co się dzieje? Robert Johansson, no i tu będzie daleko, będzie prowadził sto dwadzieścia osiem i pół, ładne noty dziewiętnastki, trzy i pół metra bliżej od rekordu skoczni. I wyprzedza Kubackiego o dwa i osiem dziesiątych punktu. Antti Aalto. Popatrzmy na, na Fina, który bardzo ładnie skacze. sto dwadzieścia osiem, same dziewiętnastki i pół i to on na razie obejmuje prowadzenie o jeden punkt i jedną dziesiątą. Dimitri Wasiliew jest u siebie, no, bardzo ładnie na treningu. A teraz tylko sto jeden. Ajaj, szkoda, szkoda. Dimitrija no nie pokazał się za dobrze w Niżnym. Za wcześnie Stefanem Hulą, ale to jest, są kwalifikacje na szczęście. Może na konkurs, y, nie będę miał tych lagów. Na razie czwarta pozycja. Y, I popatrzmy na Wojciecha Szturca.
Spóźnił, a myślałem, że będzie idealnie. Cały czas V. I na razie piąta pozycja, sto czternaście metrów. Aleksandr Bo-, Bożen... Beżenow, przepraszam bardzo. Nie wiem, czemu tam widziałem O. No i przyzwoita odległość, sto dwadzieścia cztery metry. Jest dokładnie za Dawidem Kubackim, ale sporo, sporo traci do, do Polaka. Filip Aschenwald. Ten bo-, boczny wiatr, on, on mnie telepie. sto osiemnaście i pół, zaledwie szósta pozycja. I popatrzymy na Wadima Szyszkina. To wszystko przez to, że spóźniłem. Przepraszam. Alex Insam. Również bardzo ładnie w, kwa-, w treningu. Na treningu. I teraz zapowiada się również dobry skok. sto dwadzieścia cztery metry. I Kilian Peier. Popatrzmy. Piąty bodajże w kwalifikacjach w Ruce. A i ładnie wyszedł. Potem obniżył ten lot. sto dwadzieścia dwa, siódma pozycja, ale powinniśmy go zobaczyć, bo odpada przecież tylko czternastu zawodników. Eetu Nousiainen. Patrzmy na Fina. Bardzo ładny skok. sto dwadzieścia cztery to jest czwarta pozycja, zyskał tam nawet dwudziestkę, dostał od sędziów. A Dawid Kubacki wciąż na trzecim miejscu. Markus Eisenbichler. Reprezentant Niemiec, niezwykle utalentowany, ale z upadkiem. sto dwadzieścia siedem i pół to jest jedenasta pozycja. No szkoda. Jan Hörl. Walczył do końca Markus. Walczył do końca, ale niepotrzebnie. Piąta pozycja tymczasem Jana Hörla. Już mamy dwóch zawodników. Pierwszy oczekujący jest Dawid Kubacki. Oczywiście do jutrzejszego konkursu sobotniego. Rok Justin również bardzo ładnie w kwalifikacjach. Teraz ciągnie agresywnie i wyciągnął sto dwadzieścia cztery i pół metra. I popatrzmy na, na Naoki Nakamurę. On tu może odpalić wysoko, leci krzywo, ale może odpalić z upadkiem. sto dwadzieścia siedem to jest piętnasta pozycja. Araki Kasai też słabo. To jest właśnie to, że, że ja jeszcze ciągnę, ciągnę i potem za późno wystawiam nart. Już za szybka jest ta prędkość i, i nie wychodzi. No. Mackenzie Boyd Klaus.
Dzisiaj chyba bez Matthew Soukupa, jak mi się wydaje. A Mackenzie skacze średnio. Średnio, ale może, może zobaczymy go. Yuki Sato. Yuki Sato. Za wcześnie, za wcześnie, ale ładnie łapie w dół. Trzynasta pozycja za Mackenziem. Okej. Kilian Peier dziesiąty. Raczej go zobaczymy na pewno <laughs> w jutrzejszym konkursie, to bo <laughs> żeby Kiliana nie zobaczyć, no to trzeba by było teraz oddawać same skoki ponad sto dwadzieścia pięć metrów. I a tutaj ten pan to robi. Czwarta pozycja, ale nie wyprzedzi Dawida. Traci do niego dwie dziesiąte punktu. Karl Geiger, ale dwóch Finów wysoko. On tutaj może odpalić rakietę, więc popatrzmy. Bowiem to było idealne wybicie i raczej on pobije. Nie pobił. Słabsze noty. Piąty jednak. Karl Geiger rozdziela Finów, nawet trzech Finów jest wysoko. Myślałem, że tutaj pobije Dawida, ale jednak nie. I metr bliżej. A teraz Anze Laniszek. Słoweniec. Również bardzo ładnie się wybił. Ładnie szybuje agresywnie pod koniec. I to jest sto dwadzieścia cztery i pół metra. To jest ósma pozycja przed kolegą z reprezentacji Rokiem Justinem. Pierwszym oczekującym jest Aleksandr Be- Beżenow i Alex Insan, a trzeci Stefan Hula, czwarty Kilian Peier. A my przecież jeszcze nie w połowie. Konstantyn Schmidt. Za wcześnie. Ale ładnie. sto dwadzieścia trzy metry. Jak na razie to jest dwunasta pozycja tuż przed Stefanem Hulą. I popatrzmy na Michaiła Maksimonczkina. Kolejny z reprezentantów Rosji. Gospodarzy. sto dwadzieścia cztery i pół to jest ósma pozycja. No to Rosjanie tutaj ładnie skaczą. I Finowie znają te skocznie znakomicie. Filip Sakala teraz. Reprezentant Czech. Ale z upadkiem. Oby się mu nic nie stało, źle to wyglądało. Jest daleko i raczej go nie zobaczymy. A najbardziej tu mi szkoda Dimitri Wasiliego i Stefana Krafta. Bardzo mi szkoda. Stefan Kraft to jeszcze z upadkiem był? Tak, z upadkiem. O Boże. Od Markusa mi nie jest szkoda. Imir Hazetinow, popatrzmy.
Kolejny z Rosjan. Bardzo ładnie, wysoko leci. Cały czas V, sto dwadzieścia osiem i pół, same dziewiętnaście i pół. Na razie Rosjanin na prowadzeniu. A teraz Jakub Wolny. Czwarty był w Ruce. Widzę, że tu trzeba lecieć V. Za wcześnie się wybił. Chwieje nim. Na razie będzie dwudziesty pierwszy. Za słabe też noty. siedemnasty, sto piętnaście i pół. No zobaczymy. Ma szansę. Ma szansę. Daniel Huber. No nie, nie, jak Stefan Kraft. dziewiętnasty. Ładne noty. A Kilian Peier pierwszym oczekującym. Stefan Hula właśnie dostał udział dziś w jutrzejszym konkursie indywidualnym oczywiście. A szkoda Wolnego, bo był czwarty. Wrócę, walczy o te punkty teraz także Michał Nazarow, sto dwadzieścia sześć metrów, szósta pozycja Rosjanina. I popatrzmy na Tilana Bartola. Ale w realu też obniżył formę strasznie yy, Jakub Wolny. Początek właśnie dobry, a potem słabiej. Tilen Bartol sto dwadzieścia jeden i pół to jest szesnasta pozycja. Kilian Peier wciąż pierwszy oczekujący, drugi Filip Aschenwald. Więc na razie trzech czołowych zawodników austriackich poza jutrzejszym konkursem, bowiem Filip Aschenwald drugi oczekujący, Stefan Kraft na, pe-, na pewno nie zobaczymy i Daniel Huber tam też któryś z oczekujących. Może być ciężko, a tymczasem Roman Koudelka sto dwadzieścia sześć i pół to jest szósta pozycja. E, więc tutaj e, ładnie e, skacze doświadczony czeski skoczek. Natomiast teraz Maciuś Kot, leć daleko. Moim zdaniem już będą. Już dostanie awans, tak jest. Nie wiem, jak to się gada, same dziewiętnastki, czternasta pozycja, bardzo ładnie, a wciąż pierwszym oczekującym Kilian Peier. A teraz Peter Prevc. trzydziestu jeden chyba zawodników pozostało do zakończenia dzisiejszych kwalifikacji, ale Peter za bardzo V. To jest dwudziesta druga pozycja. Jest drugim oczekującym. Tak jest, powinien być drugi, jest drugim oczekującym, a teraz Sebrzyjan Muminow. On to musi spieprzyć.
I spieprzyłem. Chciałem ostro wyjść i nad bulą poszedł w dół. Słabo. trzydziesta trzecia pozycja. I Gregor Schlierenzauer, no ratuj Austriaków. Właśnie Filip Aschenwald dostał udział. Uzyskał udział. To chyba spóźniłem. A Gregor Schlierenzauer, no dwudziesta pierwsza pozycja, sto dwadzieścia metrów. No i proszę, przed Filipem Aschenwaldem. O niecałe trzy punkciki. Pierwszy oczekujący Peter Prevc, drugi Mackenzie, trzeci Daniel Huber, a teraz Simon Ammann. Wow, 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 to może być daleki skok Simiego. sto dwadzieścia dziewięć i pół to chyba dzisiaj najdalej, oczywiście gorsze noty. Lądowanie na dwie nogi, ale Dawid Kubacki wciąż na czwartym miejscu, a teraz Ryoyu Kobayashi. Aż usiadłem inaczej. Zobaczymy, czy to pomoże. Cały czas V. Będzie miał udział, ale to był słaby skok. Dopiero dwudziesta druga pozycja. Widzimy tutaj takie sławy, a daleko są. Peter Prevc wciąż pierwszy oczekujący. A teraz Denis Korniłow jest u siebie. Rosjanie dzisiaj naprawdę dobrze skaczą na prowadzeniu. Jest chyba Rosjanin. Imir Hazetinow. Więc popatrzmy, jak sobie poradzi Denis Korniłow, bowiem bardzo ładnie sobie radzi. sto dwadzieścia cztery i pół, piękne noty, dwudziestka niewliczona. Same dziewiętnastki i pół. A teraz Jewgenij Klimow. Ach, trochę nad bulą przesadziłem, a mogło być daleko. Ładnie wyszedł wysoko, ale nad bulą coś powiało i poszedł w dół. dwudziesta piąta pozycja z udziałem sto dwadzieścia i pół, dwie osiemnastki, osiemnastka i pół rozdziela Austriaków. A pierwszym oczekującym wciąż Peter Prevc. Stefan Laje teraz. Ależ pięknie wysoko wyszedł Stefan Laje i szybuje, szybuje. Na sto dwudziesty dziewiąty metr i to jest trzecia pozycja, spycha Roberta Johanssona i Dawida Kubackiego. Roman Trofimow, kolejny Rosjanin. Może dzisiaj komplet Rosjan nawet będzie. Zobaczymy. Bardzo ładnie skacze Roman Trofimow. sto dwadzieścia sześć to jest siódma pozycja. Popatrzmy, mm, tyle skakało. Wadim Szyszkin i Dmitrij Wasiliew właśnie się nie dostają. Ale reszta, reszta Rosjan powinna się dostać i już chyba żaden nie będzie skakał. Natomiast teraz kolejna Piusa Paszk. Niemiec teraz się odpalił w Realu. Początek sezonu jeszcze taki normalny.
Jedna dziewiętnastka, dwie osiemnastki i pół, sto dwadzieścia dwa i pół metra, to jest dwudziesta trzecia pozycja i popatrzmy na Timiego Zajca. Odpadł. Wrócę. A był przecież drugi na końcu w letnim Grand Prix. Kurczę, mi się dzisiaj, nie wiem, ja, ja coś krótko spałem, bo nie wiem jak e, formułować zdania. Był drugi na końcu, w końcowej klasyfikacji e, Pucharu Letniego. No, trzy dziewiętnastki i pół, sto dwadzieścia trzy i pół, szesnasta pozycja, Robin Peterson. Teraz jest godzina też jedenasta, jak to nagrywam. Może dlatego... A teraz Robin Peterson pociągnął. sto dwadzieścia i pół, dwudziesta ósma pozycja. A wciąż pierwszym oczekującym jest Peter Prevc i to mnie niepokoi. Teraz Thomas Markeng. Uch, nad bólą opad. No i witamy, witamy tutaj pana Petera Prevca. Władimir Zografski. Bardzo ładnie. Bujało nim, ale bardzo ładny skok. Nawet dziewiętnastkę dostał, to się zdziwiłem. sto dwadzieścia siedem. Siódma pozycja, a Dawid wciąż jest piąty. A skakuje jako pierwszy. Anze Semenic, popatrzmy. Bardzo ładnie. Jest trzecia pozycja, sto dwadzieścia osiem i pół. No i tutaj Dawid Kubacki spada na szóstą pozycję. Ale kwalifikacja oczywiście będzie. Domen Prevc. Na treningu bardzo ładnie, był chyba nawet pierwszy. I ładnie ciągnie Domen. Yy, piękne noty dostał za styl, sto dwadzieścia sześć i pół, to jest szósta pozycja. No i spycha tutaj o dwie dziesiąte Dawida na pozycję siódmą. Mackenzie pierwszy oczekujący, no niestety wolnego już nie zobaczymy. Markusa również, Yuki Sato. Jeszcze tutaj pewne szanse ma Mackenzie Boyd-Clowes, tym bardziej jak teraz się rozgadam, i Daniel Andre Tande. A zaraz skacze Stoch. Więc zobaczymy. Na razie Daiki Ito. Ładnie wysoko nad bólą. Daiki Ito łapie to powietrze pod narty. sto dwadzieścia siedem plus same dziewiętnastki, to jest szósta pozycja i popatrzmy na Richarda Freitaga. Forma w kratkę. Raz dobry skok, raz słabszy. Podniósł nartę, a teraz poszedł w dół i ląduje, nie wiem czemu nawet na dwie nogi. Dopiero czterdziesty czwarty. Co ja nim zrobiłem? Richard Freitag, Markus Eisenbichler poza. Czyli dwóch Niemców, dwóch Rosjan. Jakub Wolny.
No nie, no to jest niemożliwe, żeby się dostał Jakub Wolny. A szkoda, no szkoda. Czwarty wrócę. Ale popatrzmy, Sergiej Taczenko, jeszcze dziesięciu ponad zawodników. Nie chciałem spóźnić. Kolejny Kazak, który słabo skacze. Tym razem ten jeszcze bliżej na buli wylądował. Jest ostatni. Ja tu myślałem, że nawet będzie idealne wybicie i nim pociągnę, że to wow, taki Kazach odpali. Ale <laughs> jednak spóźniłem. A jak spóźnię, to tu narty potem idą w dół. O właśnie. O tym mówiłem, że jak spóźnię, to narty idą w dół. I tak samo zrobiłem u Kamila. Spóźniłem, bo się zagadałem. Narty przez to poszły w dół. Ja bym tutaj podwyższył belkę. <laughs> I, i spadłem. No szkoda. A jeszcze Piotr Żyła będzie skakał. Michał Hayböck. No to teraz tym bardziej chciałbym yy, tutaj widzieć Jakuba Wolnego. Coś teraz słabe wybicie mam. Wow. Ledwo Michał Hayböck. Chciałbym widzieć tu Jakuba Wolnego. Jest drugim oczekującym. Nie, ja chyba specjalnie kim zepsuję zaraz. Wiktor Polaszek. Muszę zobaczyć, kto tam zaraz skacze. Ale naprawdę, tym pierwszym Kazachem to jeszcze zepsułem specjalnie, ale drugim już nie. Po prostu spóźniłem tak jak Kamilem Stochem. Przecież nie chciałbym Kamilem Stochem również spieprzyć skoku. A mówię, że zawsze jak wychodzę, to trzeba dać troszkę myszkę w dół. No i jak się spóźni, a tu jest wysoko bula, zrobiłem w dół, to już się nie da odlecieć. dwudzieste miejsce. A jeszcze będzie Klemens Murańka. Czyli tylko Kamil Stoch miałby się nie zakwalifikować? Nie mieć, nie brać udziału w jutrzejszym konkursie? Kevinem Bicknerem mogę spieprzyć i Murańką, i Moritzem Bernem. Ale specjalnie im też nie mogę spieprzyć skoku przecież. Marius Lindvik. On początek sezonu miał słaby. Dopiero się odpalił na turniej czterech skoczni, a teraz bardzo ładnie Marius Lindvik. sto dwadzieścia osiem i pół, same dziewiętnastki, to jest czwarta pozycja i popatrzmy na Klemensa Murańkę, dwóch Polaków z rzędu. Na pewno nie zobaczymy Kamila Stocha. Teraz za wcześnie się wybił Klemens. Szybował w dół. Jest czterdziesty trzeci, ale wolny jest czterdziesty piąty i Klemens Murańka ostatnim na razie z udziałem w jutrzejszym konkursie. No tutaj szczęście Klemensa. A teraz też zrobiłem w dół i, i przez to nie odleciał, a teraz Piotrek Żyła. Myślałem, że będzie gorzej. Myślałem, że będzie gorzej. Też za wcześnie się wybił jak Klemens Murańka. Same dziewiętnastki dostał, sto dwadzieścia dwa i pół. Udział jest, a zdecydowanie musi się poprawić. Ale jestem o niego spokojny. Wrócę. Też poprawił się przecież w konkursie.
Drugi oczekujący jest... Pozostało ilu? Sześciu. Drugi oczekujący Jakub Wolny. Na razie by był komplet w takim razie Polaków. Bez Kamila Stocha. Kevin Bickner trzydziesty szósty. Ładne not. I Gregor Deschwanden, w sumie on może jeszcze zepsuć. Szwajcarem bym nie chciał. Ciągnie! Ale już specjalnie nim wylądowałem. Jak spóźniłem, to już specjalnie, żeby ten... Yy, no. Jakub Wolny się dostał. Jest pięćdziesiąty czwarty, no i pierwszy oczekujący, no. Chyba z... Kto tam... Wrócę chyba był pięćdziesiąt... A nie, to był Ryoyu Kobayashi z upadkiem pięćdziesiąty pierwszy, ale się dostał, bo skoczył najdalej. A tak, tak, tak żałowałem, że... Czemu ja upadłem? Czemu ja upadłem, Ryoyu? Ale się na szczęście dostał. Teraz Daniel Andre Tande. Uhuhu, to może być naprawdę daleki skok. sto dwadzieścia siedem, ósma pozycja. Dawid Kubacki już będzie pewnie na dziesiątym miejscu, tak jest. Ale do pierwszego miejsca traci jedyny cztery i osiem dziesiątych punktu. Gdyby to był konkurs, to naprawdę by było tutaj ciekawie. Maurice Bern. No trzech zawodników pozostało. Kto tu może zepsuć? czterdziesty czwarty, osiemnaście i pół, sto siedemnaście. Johann Andre Forfang wrócę się nie zakwalifikował. Junshiro Kobayashi się zakwalifikował. Zobaczymy. Może teraz się obrócą losy. A i nad bólą trochę w dół. Łap jeszcze to powietrze Junshiro, który będzie pięćdziesiąty drugi! Dwie osiemnastki. Tu nie było specjalnie. Tutaj nie zrobiłem specjalnie, mówię wam. Yy, nad bólą opadłem i nie dało się po prostu odlecieć. Nie dało się odlecieć. Może jeszcze bym dwa metry pociągnął. Oj, myślałem, że spóźniłem. Ale ładnie wyłapałem. Tak narty mu tapotały, że dwudziesta druga pozycja, sto dwadzieścia pięć i pół, sam osiemnastki, ja tu zapisuję. Markeng się dostaje, okej. I Markus, ale super. Nie, no to ja jestem zadowolony. Tylko Kamil Stoch się tutaj nie dostaje. I Stefan Kraft, no i szkoda też Dimitriego. A trochę pech tutaj Japończyków. Japońców. No Gregorem tutaj. Mogłem też trochę lepiej yy, wystrzelić z progu.
Bo, bo jednak Szwajcarów lubię bardzo. No ale trudno, no tak to się kończy. Nie zobaczymy Kamila. Pierwszy wygrywa, dostaje hajsik. Imir Hazetinow z Rosji jest u siebie, prawda? Choć skocznia w Park City w U S A, nie wiem czemu. Niestety, no, no nie, nie postarali się twórcy gry, no, przykro mi. Yy, Antti Aalto drugi, trzeci Anze Semeni, czwarty Marius Lindvik, piąty Stefan Laje, szósty Robert Johansson, siódmy Daiki Ito, ósmy Daniel Andretandy, dziewiąty Domen Prevc, dziesiąty Dawid Kubacki, najlepszy z Polaków. Potem, gdzie tu Polak? Trzech Słoweńców obok siebie, Maciuś Kot dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy, Piotr Żyła trzydziesty czwarty, Stefan Hula trzydziesty piąty, Kilian Peier trzydziesty szósty, Ryoyu Kobayashi. Tutaj Austriacy też zdecydowanie muszą się poprawić w konkursie. Czterdziesty ósmy Klemens Murańka i pięćdziesiąty Jakub Wolny. Mam nadzieję, że również się poprawi. A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Zostawiajcie subki, łapki w górę i zapraszam Was na na pewno ekscytujący konkurs indywidualny. Natomiast potem jeszcze będzie niedziela, czyli znów kwalifikacja na tej samej skoczni i znów y, konkurs indywidualny oczywiście, bo jak są kwalifikacje, to wiadomo, że będzie konkurs indywidualny. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i trzymajcie się ciepło. Pa, pa.